Dzień dobry, Marzena Machniak. Ja witam Państwa 25 stycznia w piątek i zapraszam na informacje Legnickiej Telewizji Dami. A dziś będzie o zatrzymaniu poszukiwanego za zabójstwo. Powiemy też, jak pomóc bezdomnym nie zamarznąć. Na terenie jednego z krajów Unii Europejskiej zatrzymano 32-letniego Rafała S. Mężczyzna był poszukiwany europejskim nakazem aresztowania za zabójstwo 24-letniego listonosza przy ulicy Żwirki i Wigury w Legnicy.
Przypomnijmy, że do tego tragicznego w skutkach zdarzenia doszło 19 maja ubiegłego roku na skrzyżowaniu Żwirki i Wigury z Książęcą.
Doszło początkowo do sprzeczki pomiędzy dwoma mężczyznami, która następnie przerodziła się w bójkę. Do bójki tej następnie wkroczył kolejny mężczyzna, który używając noża zadał pokrzywdzonemu przynajmniej 3 ciosy, powodując rany kłute i obrażenia ciała skutkujące jego zgonem.
Wtedy zatrzymano jednego z uczestników bójki, drugi był poszukiwany przez organy ścigania aż do teraz.
Na terenie jednego z państw Unii Europejskiej dokonano zatrzymania 32-letniego mieszkańca Legnicy, Rafała S., podejrzanego obecnie o dokonanie zabójstwa pokrzywdzonego w dniu 19 maja.
Śledczy czekają teraz na proces ekstradycji mężczyzny do Polski. Później zostanie przesłuchany. Jeśli potwierdzi się wersja zdarzenia, jaką do tej pory ustalili prokuratorzy, to 32-latkowi grozi dożywocie.
Policja po raz kolejny prosi o zwrócenie uwagi na bezdomnych. Liczby śmierci przez wychłodzenie rosną. Poza kontrolami prowadzonymi przez funkcjonariuszy i pracowników socjalnych, każdy legniczanin może zgłosić obecność osoby potrzebującej wsparcia w zimowych warunkach. Słupki rtęci wskazujące temperaturę niższą od zera to wyjątkowo trudny czas dla osób bezdomnych. Legnicka policja apeluje do mieszkańców powiatu legnickiego o czujność.
Żeby również zwrócili uwagę na osoby, które przebywają samotnie na dworze, które siedzą na przystankach autobusowych, na ławkach, znajdują się gdzieś na ogródkach działkowych, żeby właśnie zwrócili na nich uwagę. I czasami wystarczy jeden telefon pod numer alarmowy 112 z taką informacją, że jest taka osoba, bo ten telefon może komuś uratować życie.
Policjanci sami prowadzą kontrolę już od początku listopada.
Kontrolują, gdzie mogą przebywać osoby bezdomne, bo to one są najbardziej narażone na Taką pogodę, jaką mamy, czyli ujemne temperatury. Kontrolują przede wszystkim działki, pustostany, klatki schodowe, strychy, te miejsca, gdzie mogą przebywać osoby bezdomne.
Policjanci przewożą za zgodą oczywiście takie osoby do schroniska dla osób bezdomnych. Tam mogą oni liczyć na wsparcie w postaci ciepłej odzieży, posiłek czy po prostu dach nad głową. Są w Legnicy też miejsca, w których pomoc nie ogranicza się do doraźnego wsparcia, ale też do wyprowadzenia z bezdomności w ogóle. Od poniedziałku legnickie dzieci zaczynają ferie zimowe, które potrwają w województwie dolnośląskim 2 tygodnie. Już dziś wiadomo, że mali legniczanie na nudę nie będą narzekać. W mieście będzie naprawdę sporo atrakcji. W Legnicy jest wiele miejsc, w których podczas ferii najmłodsi znajdą mnóstwo atrakcji. Wśród nich jest m.in. ośrodek Kibice Razem, który we współpracy z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci zaprasza najmłodszych codziennie od godziny 11 na różnorodne zabawy. Punktem spotkania jest siedziba ośrodka przy ulicy Wrocławskiej 93. Stamtąd dzieci będą udawały się w różne miejsca.
Między innymi turniej piłki nożnej organizowany również przy współpracy z OSiR-em, a także turniej piłki nożnej w Play City. Do tego na przykład mamy też zajęcia na basenie, jak również wyjścia do kina, wycieczka do Karpacza. Mam nadzieję, że uda się skorzystać z uroków zimy. Jak również zapraszamy dzieci do szkoły podstawowej numer 1, gdzie będziemy wspólnie razem z nimi malować oprawę na zbliżający się mecz.
Zajęcia w ośrodku Kibice Razem są bezpłatne, obowiązuje pisemna zgoda rodziców lub opiekunów prawnych. Dużo atrakcji będzie również ze strony Domu Kultury Kopernik.
We wtorki i w czwartki jeździmy na wycieczki. W tym roku w ferie pojedziemy do Wrocławia, do Chrośnicy, do Świeradowa Zdroju i do Piechowic. W środy będziemy wychodzić do kina, poniedziałki na sportowo i zabawy z językiem angielskim, zabawy plastyczne, piątki jednego dnia zabawa karnawałowa, innego dnia wyjście do Muzeum Miedzi na Roboklocki. Oczywiście w programie mamy jeszcze karate, mamy zabawy w fitarenie, będą zajęcia ceramiczne.
Kopernik pozwoli w sumie 80 dzieciom spędzić nietuzinkowo czas. Półkolonie zarówno od Domu Kultury Kopernik, jak i ośrodka Kibice Razem odbywają się dzięki finansowemu wsparciu Urzędu Miasta w Legnicy. Latem nowi mieszkańcy będą mogli się wprowadzić do kolejnego bloku TBS na osiedlu przy ulicy Makuszyńskiego. Inwestycja jest nietuzinkowa, bo to pierwszy blok stawiany od podstaw. Jednocześnie lokatorzy będą mogli korzystać z podziemnego parkingu czy energooszczędnych rozwiązań.
Inwestor zapewnia, że do końca pierwszego półrocza budynek będzie gotowy. W tej chwili prace ociepleniowe są wstrzymane ze względu na aurę. Wewnątrz znajdą się innowacyjne systemy, które mają m.in. ograniczyć emisję dwutlenku węgla.
Mamy pompę wodną, mamy ogrzewanie sufitowe, także ponad 40 mieszkań w tym budynku. Mieszkania rozkładowe, bardzo ładne, są garaże podziemne, więc <clears throat> budynek naprawdę taki wyjątkowy, powiedziałabym, jak na warunki Legnicy.
Dzięki tej inwestycji liczba mieszkań w ramach Towarzystwa Budownictwa Społecznego wzrośnie do 500, choć potrzeby w naszym mieście są większe.
Nasz TBS ma już gotowy projekt i pozwolenie na budowę na kolejny, powiedziałabym, taki bliźniaczy budynek przy ulicy Złotoryjskiej i zlecił dokumentację na zabudowę mieszkaniową wzdłuż ulicy Kościelnej Kamiennej na Zakaczawiu.
Na nowych budynkach pojawią się m.in. systemy fotowoltaiczne. Dzięki temu koszty utrzymania mieszkań mają być niższe. TBS ma także kolejne długoterminowe plany, gdyż na mieszkanie oczekuje wielu legniczan.
Dopełnienie tego osiedla przy ulicy Złotoryjskiej i Aleja Zwycięstwa, ale też, tak jak mówiłam, na Kartuzach. I w sumie 1200 Legniczan powinno docelowo zamieszkać w zasobach Towarzystwa Budownictwa Społecznego. Oczekujących jest sporo, no ale pomału, wprawdzie nie tak od razu masowo, ale te nowe zasoby się pojawiają.
Budynek przy Makuszyńskiego to pierwsza realizowana od podstaw inwestycja. Czynsz w lokalach TBS wynosi około 10 zł za metr kwadratowy.
Lokalne inicjatywy społeczne, czyli projekty, o których realizacji mogą zdecydować mieszkańcy. Głos na działania, które zostaną wprowadzone w życie, należy oddać do 17 lutego. Chodzi o inicjatywy z myślą o dzieciach. Stowarzyszenie na Rzecz Integracji i Rozwoju Społecznego Grono, Caritas Diecezji Legnickiej oraz Stowarzyszenie Przyjaciół Dzieci z Autyzmem i innymi zaburzeniami rozwojowymi Dar Losu to jednostki, których projekty rywalizują o realizację. Dofinansowanie dostanie ten, na który oddamy więcej głosów.
Sieć Tesco od 5 lat organizuje te przedsięwzięcia społeczne, które polegają na tym, by klienci tej sieci, głosując, wybrali jedną z kilku propozycji.
Wśród projektów jest ten dotyczący szerzącej się przemocy, prześladowań i mobbingu wśród dzieci i nastolatków.
Drugi projekt ma charakter profilaktyczny i dotyczy stanu zdrowia i stanu uzębienia dzieci do 15 roku życia. Trzeci dotyczy dzieci spektrum autystycznego.
W konkursie zostaną przyznane 3 dofinansowania w wysokości 5, 3 i 1000 zł. Program patronatem objął prezydent Legnicy. I tą wiadomością ja pożegnam się z Państwem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę Państwu miłego popołudnia, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.